Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do nowej serii Blocky Farm. Nie mam pojęcia, co to jest za gierka. Jest to gierka ogólnie na telefon. Ja używam emulatora, więc jadę z tym na PC-tka, więc zobaczymy, co ta gra nam daje, co tu się dzieje. Zobaczymy, jak się w nią gra. To w ogóle warte, czy nie warte. Przesuwamy myszką. Blocky Farm. Zrobimy tak. Zrobimy Szkapa Farm. Ok? Ok. Dobra, jest. No, wybrałem swojego awatara. No dobrze, no to sobie damy. Dobra, próbujemy teraz, może teraz nam nie będzie urywać filmu. Napraw dom. Dobra, jest po polsku. <laughs> Jest po polsku. Dobra, już wcześniej widziałem napisy, ale dobra, jest wszystko po polsku, elegancko. Miejsca na plony. Napraw spichlerz. No to naprawiamy spichlerz. Naprawi się on jakoś? O, dobra. Stodoła. Naprawić stodołę. No to naprawiamy stodołę. Aha, nagroda, dobra. Na razie to mamy samouczka, tak? Na razie mamy samouczka. O, elegancko nagrody, ale czemu nie mamy żadnego dźwięku? Czemu nie mamy żadnego dźwięku? Czekajcie, szukamy. Wyłącz dźwięk. Włącz. Tutaj mamy wszystkie jakieś rzeczy, dobra. Tutaj mamy to, to, to. Ustawienia. Język. No niby dźwięk jest włączony, ale nie mam żadnego dźwięku, nie wiem czemu. Czy ta gra nie miała żadnych dźwięków? No dobra, pierwszy odcineczek będzie bez dźwięku, pomyślimy później, ale wydaje mi się, że powinny być jakieś dźwięki. Dobra. Aha, i siejemy, dobra, coś takiego to wy. Coś takiego, dobra. Odbieramy nagrodę. Mamy 3000, dobra. I znów mamy młyn, dobra. Odbieramy tutaj prezent. Młyn. Dobra, teraz kliknij odebrać karmę, tak? 4 minutki, no wiadomo. Wszyscy chcą diamenty, żebyś użył zawsze na początku, żebyś użył te diamenty. No, nie możesz mieć diamentów, musisz to zużyć, musisz to zużyć. No, jak możesz, człowieku, mieć darmowe diamenty i nie możesz i trzymać ich, żeby ich nie zużyć? Nie, musisz kliknąć i musisz ich zużyć. No, w każdej jednej grze mnie to denerwuje. Bo wiecie, no, chcesz sobie na coś zostawić, a tu na głupotę ci pisze, kliknij tu, musisz tu kliknąć, musisz tu kliknąć. Normalnie.
Bierzemy to i idziemy dalej. Odbieramy nagrodę, znów diamenty. Więc obstawiam, że te diamenty będą na ulepszenia i będzie ich trochę ciężko zdobyć. Kurnik, można to jakoś zamknąć? Dobra, odbieramy kurnik. Zbuduj kurnik. Idź. Musi być tutaj, gdzie oni go chcą? O. Tylko tutaj postawię. Teraz kury przeciągnij. Dobrze. Tutaj. Tutaj. Kurkę. Jeszcze jedną. Dobra. Trzeba je nakarmić, dobra. Wszystkie zwierzęta naraz, dobra. Kurki są szczęśliwe, dobra, no dobra, idziemy dalej. Odbieramy nagrodę. Szkoda, że nie wiem, co jest z tym dźwiękiem, że nie mamy dźwięku. Dobra, przyspieszyliśmy. Co? Nam zebrało jajeczka? Zebrało jajeczka, dobra. Aha, i serduszka tam idą. Zamówienie, dwa jajka. Aha, i ładujemy na auto. Aha, będziemy produkować, a tu będą nam odbierać. Świetnie, dostarcz jedzenie teraz. Wróci z nagrodą. Dobra, odbieramy nagrodę. I pan pojechał, dobrze. Odbierz pole. Dobrze. Gdzie mamy pole? Aha, że mamy zebrać z pola, dobra. Jeroni, żale się nam tego sypie. Ja cię kręcę. Się tyle dzieje, że ja nie nadążam. Nie, pieska chcę. Odbierz. Gratis, gratis, gratis. <laughs> Gratisy biorę. No dobra, mamy gratisy. Wracamy. Odbierz.
Idź. Ja też muszę pieska wszystko karmić, tak? A, tu ma. Energia. Ja muszę wszystko mu kupywać. Dobra, tu mamy coś dla mnie. Co to będzie? Okulary? Czapkę? Patyk? To do pieska. Dobra, odbieramy zamówienie. No normalnie wiecie co, tyle klikania. Aj, wystarczyło? Dobra, tyle wystarczyło, no dobra. Załóż okulary, idź. Ja je piesowi założę. I czapkę. Ja cię kręcę, ja to piesowi założyłem. No dobry jest, dobry jest, ej. Naprawdę jest dobry. Możemy zwierzęta dekorować już tak trochę. Tu mamy nagrodę, dobra, odbierzamy. Patyk mi chciała rozjechać. No i dobra, czy chciałbyś poświęcić chwilę, aby ocenić grę? No nie mam czasu teraz na to. No i dobra. Tutaj jest zamówienie i jest dwa razy, jak obejrzycie filmik, monety do... Zobaczymy, jak to się wczyta. Dobra, wczytało się, pełno nam wyświetliło rzeczy, lekran. Odbieramy wszystko. Aha, losowania za każdy dzień. Dobra. Też bierzemy. Ale my tutaj nagród dostajemy wszystkiego. O, już znów auto przyjeżdża, znów jakaś misja. Ja jeszcze jednego nie zrobiłem, a tu już następny. Pieska mi rozjechało. Mi się wydawało, czy mi pieska rozjechało? Piłka. Mogę handlować z innymi graczami? Nie mówcie mi, że w takiej coś jest. Zobaczcie. To jest połączone, to ja mogę handlować z innymi? Sprzedaj. No i co ja mogę zrobić? Aha, ja to sprzedaję, tak? Teraz nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Wiecie co? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem teraz, o co chodzi. Ja to kupiłem, bo mi kasa zeszła, dobra. No i nie rozumiem tej misji, wiecie co? Nie rozumiem tej misji.
Nie rozumiem, są statystyki jakieś, ale nie kumam tej misji, tak? Miał mi coś pokazać, a w dupę mi kopnął i mnie zostawił, tak? Gdzie jest moja farma? Jak stąd wyjść? Ja muszę czekać te 3 minuty tutaj? 2 minuty 40 sekund. To co, ja muszę tyle czasu czekać? No nie, no wiecie co, no nie wiem, o co chodzi. Tutaj chyba muszę czekać te 2 minuty, aż się to zrobi. Więc poczekamy sobie te 2 minutki. A nie, dobra, znalazłem przycisk, się tutaj <laughs> wycofywało do tego. Teraz tak, teraz ja tutaj mogę dać pszenicę. Tak. I tam będę sprzedawał, tak? Tak o to chyba chodziło w tej grze. Dobra, czekajcie, ja sobie zasieję kukurydzę. Miałem zasiatą kukurydzę. Zboże chcę zasiać. Nie wiem, mogę jakoś pola dokupić albo coś. Ile mogę tego pola dokupić? Troszkę mogę dokupić. Dobra, więc dokupimy ile można. Niech sobie tutaj te pola rosną. I to chyba tyle. Dobra. Nie wiem, o co chodziło. Dobra. Teraz to uprawimy wszystko. No i zasiejemy tu na przykład kukurydzę. No dobra. No to tak wygląda ta gierka. Tak się w niej dzieje. Jak się wam podobała ta gierka? Piszcie w komentarzach. Wszystkie komentarze mile widziane. Łapki do góry mile widziane i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!